Data 15 stycznia 2025 roku o godzinie 13 wleci w sumie już kolejny film vlogowy i challenge'owy. Wracam właśnie z vlogami i challenge'ami. Dlaczego taka zmiana w ogóle? Dlaczego nagrywałem przez chwilę gaming? Pomyślałem, że fajną rzeczą byłoby coś nowego na tym kanale wprowadzić, dlatego postanowiłem wprowadzić gaming. Jakby całe zorganizowanie wszystkiego, plan, jak to ma wyglądać i tak dalej, idealnie wyszło, aczkolwiek podczas nagrywania tego było parę rzeczy, które się wysypały i nie do końca to poszło po mojej myśli. No te wyniki na początek były ok, później nieco spadały, aż w końcu tak totalnie spadły, które właśnie padły praktycznie do zera. Było wiele filmów, które po prostu na ten kanał nie wleciały z Minecrafta, przypuśćmy, było około takich 7 filmów, które ostatecznie nie zostały wrzucone w ogóle i po prostu format vlogowy bardziej przypada. Będzie również operator, z którym będę jeździł nagrywać te wszystkie challenge. Będzie ze mną kilka osób, które będą ze mną nagrywały, także wydaje mi się, że będzie to naprawdę ciekawe. Będą te filmy pojawiały się dwa razy w tygodniu, we wtorki oraz w soboty o godzinie 13. Także mam nadzieję, że będziecie. Tak tylko chciałem powiedzieć, dlaczego też tak dużo czasu i dlaczego tego za chwilę nie zacznę w sumie robić. Ponieważ właśnie teraz jeszcze tworzę te filmy na zapas, żeby móc tak wrzucać regularnie. Dlatego przepraszam, że to jest ogólnie taki duży czas, bo faktycznie zostało jeszcze miesiąc, zanim wrzucę pierwszy film z vlogów. Aczkolwiek mam nadzieję, że dla osób, które oglądały ten kanał od początków, gdzie faktycznie nagrałem te vlogi, gdzie te vlogi faktycznie, które się podobały, to mam nadzieję, że osoby będą zadowolone, ponieważ wydaje mi się, że zrobiłem taki niewielki, aczkolwiek jest różnica i zrobiłem postęp w montażu oraz w wielu czynnikach na YouTube, ponieważ będzie można to zauważyć właśnie już za miesiąc praktycznie. Będzie sobie można porównać taki film sprzed roku, a film, który właśnie wleci za miesiąc, jaka jest różnica w jakości i ogólnie w montażu filmu. Dlatego kończę z gamingiem i zaczynam na nowo vlogi oraz challenge. Także co, jeżeli jesteście nowi, to zachęcam do subskrypcji, zostawienia lajka w górę i co? 15 styczeń 2025, godzina 13. Widzimy się na pierwszym vlogu. Trzymajcie się, siemano.